Cześć, jestem Natalia, witajcie na moim kanale. Dzisiaj zapraszam Was na odcinek, w którym będę dokonywać konfrontacji książek, które trzeba przeczytać według BBC. Pewnie kojarzycie tą taką listę 100 książek, które trzeba przeczytać w trakcie swojego życia. Widziałam już dużo odcinków na ten temat u innych twórców, między innymi u Ani Book Stories, u Nikoli Dr. Book. A jeżeli oglądacie mój kanał, to wiecie, że ja interesuję się klasyką literatury. Chciałabym poznawać więcej klasyków literatury, więc postanowiłam się skonfrontować. Ile tych książek spośród tej listy chciałabym jeszcze przeczytać, ile już przeczytałam, no i trochę Wam o tym opowiem. Tutaj będą okładki na pewno, okładki? Tak, okładki będę na pewno tutaj wklejać z boku, więc teraz już nie przedłużam i zaczynam. Pierwszą książką na tej liście jest Duma i Uprzedzenie Jane Austen. Jak pewnie wiecie, Duma i Uprzedzenie to jest moja ulubiona powieść, Jane Austen to jest moja ulubiona pisarka. Czytałam Dumę i Uprzedzenie już wielokrotnie i za każdym razem bawię się wspaniale, bo tutaj nie tylko ten romans, który się zawiązuje pomiędzy Elizabeth i panem Darcym jest bardzo ciekawy, ale również cała reszta, obyczajowość, świetny humor, to jest naprawdę bardzo mądra książka. Najlepsza książka Jane Austen moim zdaniem i często pojawiają się pytania, od której książki Jane Austen najlepiej zacząć. Moim zdaniem od Dumy i Uprzedzenia. Ja zaczęłam od Dumy i Uprzedzenia i się zakochałam w twórczości tej autorki, więc bardzo Wam serdecznie Dumę i Uprzedzenia polecam. I w ogóle się nie dziwię, że jest tutaj na tej liście. Kolejna książka to Władca Pierścieni Tolkien. Władca Pierścieni to również też coś, co przeczytałam. Mam za sobą wszystkie trzy części, a właściwie jedną część, bo to jest jedna książka zasadniczo podzielona na 6 ksiąg. Władca Pierścieni bardzo mi się podobał. Przyznam szczerze, że najlepiej czytało mi się Powrót Króla, który skończyłam w styczniu. Nagram w ogóle taki osobny odcinek, w którym będę mówić o moich odczuciach dotyczących Władcy Pierścieni i Hobbita. No i będę również porównywać te książki z filmem. Z filmami, tak właściwie, bo filmy też bardzo lubię. Uważam, że jak najbardziej Władca Pierścieni zasłużył na swoje miejsce na tej liście, bo to jest coś niesamowitego. To, co stworzył Tolkien, to jest naprawdę coś, czego ja nie umiem objąć rozumem. Języki, świat wykreowany, w ogóle przygoda i wszystkie wartości, które są takie naprawdę ponadczasowe. Świetnie się czyta te książki, bardzo Wam je polecam. Jane Eyre, Charlotte Brontë, a właściwie Dziwne losy Jane Eyre. Tak, czytałam, jest to jedna z moich ulubionych książek. Bardzo lubię Dziwne losy Jane Eyre, bardzo lubię główną bohaterkę tej książki. Czytałam tę książkę po raz pierwszy w roku 2020 i mnie zachwyciła. Na pewno wielokrotnie jeszcze będę do niej wracać. Seria o Harrym Potterze J.K. Rowling. Oczywiście czytałam Harry'ego Pottera wielokrotnie w swoim życiu. Jest to książka, która zachęciła mnie w ogóle do czytania, bo czytałam Harry'ego Pottera, gdy byłam małą dziewczynką.
I się zakochałam w tych książkach, bardzo serdecznie Wam je polecam, jeżeli jeszcze jakimś sposobem, jakimś cudem nie poznaliście treści, to Wam trochę też zazdroszczę. Moją ulubioną częścią jest Książę Półkrwi, na drugim miejscu Więzień Azkabanu. Świetne są te książki, chciałabym sobie nawet sama je odświeżyć. Kolejna książka to Zabić Drozda Harper Lee. To jest klasyka, która z tego co pamiętam porusza tematykę rasizmu. Ja Zabić Drozda czytałam wiele lat temu, ale zupełnie nie pamiętam już tej lektury, więc czuję się, jakbym jej nie przeczytała. Na pewno muszę ją sobie odświeżyć, więc myślę sobie, że może jeszcze w tym roku uda mi się zaopatrzyć w tę książkę i sobie ją przeczytać raz jeszcze. Wiem, że jest też powieść graficzna, więc być może przeczytam powieść graficzną, jeszcze nie wiem. Na pewno jest to lektura bardzo ciekawa. Jest ten film, Gregory Peck tam gra główną rolę i na pewno ten film też jest wart, godny uwagi. Ja go kiedyś widziałam, ale na pewno też bym sobie go z chęcią powtórzyła. Pozycja szósta to Biblia. Jak to jest z Biblią? Ja kiedyś miałam taką próbę przeczytania całości Biblii, nie udało mi się, poległam, więc na pewno nie zaliczam Biblii do książek, które przeczytałam, ale uważam, że jest to książka, którą na pewno trzeba i warto przeczytać. Pozycja siódma to Wichrowe Wzgórza Emily Bronte. Jest to wspaniała książka, przeczytałam ją w roku 2021 i mnie zachwyciła. To nie jest książka dla wszystkich, bo to jest książka o toksycznej miłości i o nienawiści. To jest książka przesiąknięta negatywnymi emocjami i myślę sobie, że wielu osobom się ta książka nie spodoba, ale mnie ona zaczarowała. Ja ją czytałam jak w jakimś transie, naprawdę tak mnie wciągnęła. Była czymś niezwykłym i naprawdę bardzo mi się podobała. Pozycja ósma to rok 1984 George'a Orwella. To jest jedna z moich ulubionych książek wszechczasów. Czytałam ją już wielokrotnie i to jest książka, którą powinien przeczytać dosłownie każdy. Pozycja obowiązkowa, czy jest się czytelnikiem, czy się czytelnikiem nie jest. Wspaniała książka. Ja nie wiem, czy to jest lektura, bo wydaje mi się, że ja ją miałam jako lekturę, ale ja byłam na rozszerzeniu z języka polskiego w liceum. Dajcie mi znać, jeżeli wiecie, czy to jest lektura na poziomie podstawowym. Też uważam, że to lektura powinna być. Mroczne materie, seria Philip Pullman. Nie czytałam tych książek, widziałam natomiast serial, podobał mi się w ogóle koncept z tym, że każdy ma swojego daimoniona, to była chyba to, prawda? Prawda, teraz mi nie odpowiecie. Fajne, na pewno kiedyś to przeczytam. Wielkie nadzieje Charles Dickens. Nie czytałam, natomiast widziałam BBC serial, więc znam fabułę, ale chciałabym jak najbardziej przeczytać. Mam na półce Wielkie Nadzieje wersję skróconą z wydawnictwa MG i tej wersji skróconej czytać nie planuję na razie. Może jeszcze w przyszłości uda mi się zaopatrzyć w wersję pełną i wtedy na pewno przeczytam. Małe kobietki Louisa M. Alcott. Czytałam Małe kobietki niedawno, ale już wcześniej znałam fabułę, ponieważ widziałam chyba 3 ekranizacje do tej pory. Przeczytałam, fajna książka, choć nie uważam, że to jest jakaś wybitna książka, którą trzeba znać.
Tessa d'Urberville, Thomas Hardy. Nie wiem, czy dobrze przeczytałam te d'Urberville. Tessę również znam, jeżeli chodzi o fabułę, ponieważ widziałam dwie ekranizacje, widziałam ekranizację serialową BBC i widziałam ekranizację filmową w reżyserii Romana Polańskiego i ten film Tess w reżyserii Polańskiego jest jednym z moich ulubionych filmów wszechczasów i bardzo chciałabym poznać fabułę, to znaczy poznać pierwowzór literacki, może tak, ale niestety bardzo trudno jest dostępna ta książka, nie ma jej w mojej bibliotece, więc na razie jej po prostu nie mam, ale słyszałam, że będzie wznowienie, więc na pewno jak to wznowienie się pojawi, to tę książkę przeczytam i sobie zakupię. Może w kolejności takiej, że najpierw zakupię, a potem przeczytam. O tak. Paragraf 22, Joseph Heller. To jest książka, której nie czytałam, o której dużo słyszałam i na pewno tę książkę w przyszłości przeczytam. Dzieła zebrane Szekspira, to znaczy czytałam Romeo i Julię na pewno, czytałam Macbetha i chyba czytałam Hamleta, ale nie wiem na pewno, wiem, że czytałam na pewno Romea i Julię więcej niż raz i czytałam na pewno Macbetha. Widziałam też różne ekranizacje filmowe Macbetha, między innymi tą ekranizację filmową z Michaelem Fassbenderem, która jest stosunkowo nowa. Podobała mi się ta ekranizacja, muszę przyznać, chociaż jest taka dziwaczna trochę. Na pewno wszystkie dzieła zebrane Szekspira chciałabym w ciągu swojego życia poznać. Kolejna pozycja to Rebeka Daphne du Maurier. Rebekę czytałam, bardzo mi się podobała, bardzo mi się podobały portrety psychologiczne bohaterów i w ogóle cała fabuła, klimat. Strasznie fajna książka, polecam Wam też ekranizację filmową w reżyserii Hitchcocka, tej ekranizacji, która jest na Netflixie z Lily James i Armie Hammerem, nie polecam. Kolejna pozycja to Hobbit Tolkiena. Oczywiście Hobbita czytałam wielokrotnie, to jest wspaniała książka przygodowa. Bardzo ją lubię, lubię też filmy, te trzy, które powstały na podstawie tej cieniutkiej książki, bardzo mi się podobały, więc na pewno Hobbita polecam i uważam, że bardzo dobrze, że jest tutaj na tej liście. Z Hobbitem jest tak, że może niekoniecznie wciągnie bardzo młode osoby, to jest raczej książka dla osób trochę starszych, żeby w pełni ją docenić, ale myślę sobie, że warto jak najbardziej przeczytać. Birdsong to kolejna książka, którą również czytałam. Widziałam u wielu twórców, że zawsze jak pojawił się ten tytuł, to nikt nie wiedział, o co chodzi, a ja akurat tę książkę czytałam i widziałam też ekranizację filmową albo serialową, nie pamiętam już dokładnie, pamiętam tylko, że mi się ta ekranizacja podobała i sama książka też mi się podobała, ponieważ to jest romans i czasy wojenne, czasy I wojny światowej. I ten romans, który tutaj się zawiązuje, jest taki bardzo nieoczywisty. Bardzo skupiamy się też na psychologii bohaterów. Czytałam tę książkę bardzo dawno temu, więc nie umiem powiedzieć na pewno, czy teraz by mi się tak samo spodobała. Może sobie ją za niedługo odświeżę. Buszujący w zbożu to kolejna książka, która jest na tej liście. Buszującego w zbożu czytałam. Na pewno podobało mi się wtedy. Zakupiłam sobie też te wydanie jubileuszowe i na pewno sobie lekturę odświeżę. Kolejna pozycja to Żona podróżnika w czasie i tę pozycję również czytałam bardzo dawno temu i wtedy mi się bardzo spodobała. Widziałam też film, który się nazywa inaczej, który powstał na podstawie tej powieści, Zaklęci w czasie chyba.
Gra tam na pewno Rachel McAdams i Eric Bana. No i na podstawie w ogóle imienia z tego filmu, imienia córki, która się nazywa Alba, nazwałam tak swojego psa, więc widocznie mi się bardzo podobało, ale na pewno chciałabym sobie tę książkę również odświeżyć. Miasteczko Middlemarch George Eliot to książka, której nie czytałam, ale mam już tom pierwszy i na pewno będę czytać, myślę, że w marcu. Przeminęło z wiatrem Margaret Mitchell to książka, którą czytałam, która mnie zachwyciła. Widziałam również film, który należy do moich ulubionych filmów, widziałam go wielokrotnie. Uwielbiam tę historię, uwielbiam Scarlett O'Hara, chociaż naprawdę nie da się jej lubić. Bardzo lubię Rhetta Butlera i bardzo, bardzo polecam tę książkę. Wielki Gatsby to jest też książka, którą czytałam, bardzo cieniutka książeczka. Nie zrobiła ona na mnie takiego ogromnego wrażenia. Podobał mi się film z Leonardo DiCaprio, chociaż ten film jest trochę inny niż książka, właściwie zupełnie inny niż książka. No ale myślę, że warto poznać. Kolejna książka, która jest na tej liście, to Samotnia, w innym tłumaczeniu Pustkowie Charles Dickens. Jeżeli oglądacie mój kanał, to wiecie, że ja akurat Samotnię planuję przeczytać jeszcze w lutym i liczę, że Samotnia bardzo mi się spodoba. Dobrze, że przetłumaczono, że zostawiono tytuł Samotnia, a nie tłumaczenie Pustkowie, bo Samotnia o wiele bardziej mi się podoba. Kolejna pozycja to Wojna i pokój Lwa Tołstoja. Wojny i pokój nie czytałam, widziałam ekranizację filmową, jedną albo dwie, więc wiem mniej więcej, co się tam dzieje. Jeżeli chodzi o ten romans, nie wiem do końca, co się tam dzieje, dokładnie oczywiście. Jeżeli chodzi o całą sprawę polityczną, taką bardziej szeroką, trochę się boję tej lektury, na pewno to nie jest jeszcze odpowiedni czas na tę książkę, ale na pewno w trakcie swojego życia Wojnę i pokój chciałabym poznać, chciałabym przeczytać tę książkę z takim zrozumieniem, nie z takim poczuciem zagubienia, tylko faktycznie czerpać radość z lektury. Autostopem przez Galaktykę. Nie czytałam tej książki, wiem mniej więcej, co to jest, ale na razie lektury nie planuję. Znowu w Brideshead. To jest książka, której nie czytałam, ale wydaje mi się, że widziałam ekranizację. Tak, ja nie mam co robić z czasem, jak widać, i oglądam mnóstwo różnorodnych ekranizacji filmowych. Wydaje mi się, że widziałam tę książkę, ale muszę to doprecyzować. Sprawdzę to, czy widziałam konkretnie tę ekranizację i Wam to tutaj wkleję gdzieś. Na pewno planuję tę książkę przeczytać. Zbrodnia i kara Fiodora Dostojewskiego to coś, co czytałam dwukrotnie, podobało mi się bardzo, jak najbardziej uważam, że zasługuje na swoje miejsce na tej liście. Grona gniewu Steinbecka nie czytałam, czytałam tego autora tylko Myszy i ludzie. Na razie nie chcę czytać Gron Gniewu, na początek chciałabym przeczytać Na wschód od Edenu, które już mam na swoich półkach. Alicja w Krainie Czarów to jest klasyka literatury dziecięcej. Alicję czytałam nawet niedawno, mam tutaj ją, ona tutaj stoi. W tym wydaniu czytałam z wydawnictwa MG w grudniu i naprawdę bardzo mi się podobała. Świetna lektura, taka historia na pograniczu jawy i snu. Bardzo fajna. O czym szumią wierzby? Nie czytałam tej książki, to też z tego co pamiętam jest literatura dziecięca, na pewno ją przeczytam.
Anna Karenina Lwa Tołstoja to coś, co czytałam w grudniu. Zachwyciła mnie ta książka, jest to na pewno jedna z najlepszych książek, które przeczytałam w całym swoim życiu i jak najbardziej dobrze, że jest na tej liście. Wydaje mi się, że Anna Karenina to też taka książka, którą chyba każdy powinien przeczytać, bo była naprawdę czymś niesamowitym. David Copperfield Dickensa to coś, czego nie czytałam, co na pewno przeczytam, na pewno nie w tym roku, ale w całym swoim życiu chciałabym poznać Davida Copperfielda. Opowieści z Narnii, cały cykl. Nie czytałam całego cyklu, czytałam dwie części, czyli Lew, Czarownica i Stara Szafa, którą czytałam wielokrotnie i czytałam też Księcia Kaspiana. Mam na półce wszystkie książki z cyklu i na pewno je przeczytam w przyszłości. Kolejna pozycja to Emma Jane Austen. Znowu Jane Austen. Emmę oczywiście czytałam, bardzo lubię Emmę. Kiedyś aż tak mi się nie podobała, ale gdy ją czytałam po raz drugi i trzeci, to zdecydowanie lepiej się bawiłam, bo Emma jest taką postacią, która nie jest do końca sympatyczna, nie do końca ją lubimy, zwłaszcza na początku tej książki, ale naprawdę warto Emmę przeczytać, ona ma bardzo duże walory komediowe. Kolejna pozycja to Perswazję, też Jane Austen. Perswazję powtórzyłam sobie rok temu, nie rok temu, tylko w roku 2021, to jeszcze nie było rok temu. I bardzo doceniłam Perswazję przy kolejnym czytaniu. Strasznie podobała mi się główna bohaterka. Jest taka dojrzała i zupełnie inna niż bohaterki Jane Austen w innych książkach, więc naprawdę Perswazje zasługują tutaj na miejsce. Początkowo mi się Perswazje nie podobały, muszę to przyznać szczerze, nie wiedziałam, o co tam chodzi. To nie jest też najlepiej napisana książka Jane Austen. Podobno pod kątem literackim najlepiej jest napisane Mansfield Park, które z kolei ma problemy z takim zbyt dosadnym moralizatorstwem, ale Perswazje na pewno są czymś naprawdę interesującym. Ma być ekranizacja teraz za niedługo z Dakotą Johnson, więc bardzo się cieszę, już się nie mogę doczekać. Wiecie pewnie, że ja uwielbiam wszystkie ekranizacje twórczości Jane Austen. Kolejna pozycja to Lew, Czarownica i Stara Szafa, czyli pierwsza część opowieści z Narnii. Czytałam, a bardzo mi się podobała. Pozycja 37 to Chłopiec z latawcem. Chłopca z latawcem nadrobiłam sobie w grudniu w końcu, bo był na moich regałach już bardzo, bardzo długo. I powiem Wam szczerze, że nie zachwyciła mnie ta książka. Spodziewałam się, że bardziej mnie poruszy, ale mam jednak wrażenie, że tam jest tego wszystkiego za dużo. Trochę ta książka szantażuje emocjonalnie czytelnika, ale no na pewno jest to ciekawa lektura i na pewno jest bardzo emocjonująca. Kolejna pozycja to Kapitan Corelli. Nie czytałam tej książki, ale widziałam film. Wydaje mi się, że w tym filmie gra Nicolas Cage i Penelope Cruz. Wydaje mi się, że ten film też mi się bardzo podobał. Na pewno książkę sobie przeczytam. Kolejna pozycja to Wyznania gejszy. Czytałam kiedyś <laughs> tę książkę. Pamiętam, że mi się podobała, ale mnie nie zachwyciła. Pamiętam, że była tak barwnie napisana i bardzo dobrze przedstawiła tamtą kulturę. Widziałam też film bardzo dawno temu, też mi się kiedyś podobał. Na pewno sobie powtórzę Wyznania gejszy i książkę, i film.
Kubuś Puchatek. Kubusia Puchatka na pewno w przeszłości czytałam, ale nie pamiętam teraz takiego konkretnego momentu, kiedy to było. Folwark zwierzęcy Orwella. Folwark zwierzęcy to coś niesamowitego. Czytałam wielokrotnie tę książkę i za każdym razem ona po prostu mną wstrząsa. Bardzo dobra pozycja. Uważam, że jak najbardziej powinna się znaleźć na tej liście. Kod Da Vinci, Dan Brown. Czytałam tę książkę, mam nawet więcej książek Dana Browna na swoich półkach. Nie podobała mi się za bardzo, szczerze mówiąc nie rozumiem tych zachwytów nad Danem Brownem i nie do końca wiem, czemu on się tutaj znajduje. Aczkolwiek była to bardzo duża doza rozrywki, więc to trzeba przyznać. 100 lat samotności Marqueza nie czytałam, planuję przeczytać. Modlitwa za Owena Irvinga nie czytałam, planuję przeczytać. Kobieta w bieli Collinsa nie czytałam, planuję przeczytać. Ania z Zielonego Wzgórza Montgomery czytałam i oczywiście uwielbiam Anię, to jest powieść ponadczasowa, którą też powinien przeczytać każdy na pewno w swoim życiu, jeszcze przeczytam ją wielokrotnie. Z dala od zgiełku Thomasa Hardy'ego, to jest książka, którą przeczytałam w styczniu i bardzo mi się podobała, ale na pewno usłyszycie więcej na temat mojej opinii w podsumowaniu czytelniczym stycznia. Opowieść podręcznej Margaret Atwood to jest książka, której nie czytałam i bardzo mi z tego powodu wstyd. Widziałam tylko pierwszy sezon serialu, który mi się podobał i mam tę książkę na półce, więc na pewno poznam ją w tym roku. Władca Much. Nie czytałam tej książki, ale jestem nią bardzo zainteresowana. Zwłaszcza, że widziałam wczoraj odcinek Łukasza Talking Cloud, który porównywał Władcę Much trochę do Zagubionych. Zagubieni to był jeden z moich ulubionych seriali w młodości. Wiem, że to było pewnie takie porównanie z przymrużeniem oka, ale jestem bardzo ciekawa tej książki. Słyszałam dużo negatywnych recenzji ostatnio o niej, ale i tak uważam, że może mi się spodobać, więc na pewno za niedługo po nią sięgnę. Pokuta! Pokuta to jest w ogóle coś takiego niesamowitego, bo książka moim zdaniem jest średnia, czytałam ją i nie do końca mi się podobała, natomiast film z Keirą Knightley jest fenomenalny, strasznie mi się podobał, widziałam ten film milion razy chyba dosłownie i jeszcze pewnie tyle samo obejrzę w swoim życiu, bo jest czymś niesamowitym, bardzo go lubię. Książkę czytałam, była moim zdaniem średnia, ja zresztą czytałam więcej książek tego autora i zawsze mam takie mieszane odczucia, ale może jeszcze przeczytam coś więcej w przyszłości. Życie Pi nie czytałam, nie widziałam też filmu, ale na pewno przeczytam. Duna Franka Herberta, czyli klasyka literatury science fiction, czytałam w zeszłym roku, zaczęłam w listopadzie, skończyłam w grudniu. Bardzo doceniam tę książkę. Cold Comfort Farm nie czytałam, ale tytuł brzmi dobrze, nie wiem nic na temat tej książki, chętnie ją poznam. Rozważna i romantyczna Jane Austen to jest chyba jedna z tych słabszych powieści Jane Austen, ale i tak ją lubię. Opowiada o siostrach Dashwood i bardziej skupia się na obyczajowości niż na romansach. Bardzo fajna, polecam przeczytać.
Pretendent do ręki nie czytałam, nic nie wiem na temat tej książki. Cień wiatru Zafona to jest coś, co czytałam w przeszłości. Czytałam Cień wiatru i Labirynt duchów i mam wszystkie książki Zafona i chciałabym je przeczytać raz jeszcze od początku do końca, chociaż wiem, że można te książki z serii Cmentarz Zapomnianych Książek czytać jak się chce, że tak powiem, ale i tak planuję sobie wszystkie te książki odświeżyć. Cień wiatru za pierwszym razem jak go czytałam, bardzo mi się spodobał. Była to taka książka, która zmieniła moje życie, ale byłam dosyć młoda, więc nie wiem, czy wszystko zrozumiałam. Opowieść o dwóch miastach Dickensa nie czytałam, planuję przeczytać. Nowy wspaniały świat Huxleya nie czytałam, planuję przeczytać. Dziwny przypadek psa nocną porą nie czytałam, planuję przeczytać. Miłość w czasach zarazy Marqueza czytałam jako bardzo młoda osoba. Wypożyczyłam sobie tę książkę i tak chciałam chyba, nie wiem, dla jakiegoś szpanu ją czytać, bo pamiętam, że zupełnie nic z niej nie rozumiałam. Po prostu ją czytałam i nic do mnie nie trafiało, ale przeczytałam ją całą, ale mogłabym tego przeczytania nie zaliczyć zasadniczo, bo to było takie po prostu patrzenie na ten tekst, a nie zrozumienie go. Na pewno jeszcze kiedyś Miłość w czasach zarazy przeczytam. Myszy i ludzie Steinbecka. Czytałam tę książkę, to jest bardzo króciutka książeczka i przyznam szczerze, że moim zdaniem ta książka się bardzo źle zestarzała i na pewno nie będę jej już czytać. Wiem, że jest też film i może ten film sobie obejrzę, ale nie wiem, mam wrażenie, że ta książka naprawdę przedstawia teraz nie do końca takie pozytywne wartości. Dajcie mi znać, czy czytaliście Myszy i ludzie i co myślicie o tej pozycji, bo może trochę sobie wypaczyłam obraz tej książki w głowie. Lolita Nabokowa czytałam, bardzo mi się ta książka podobała, bardzo ją Wam polecam, chociaż nie jest to książka też dla każdego i wiem, że ona wzbudza mieszane odczucia. Tajemna historia Donny Tartt nie czytałam, ale mam w planach. Nostalgia Anioła, czytałam tę książkę i widziałam też film z Saoirse Ronan w roli głównej bardzo dawno temu i bardzo mną wtedy wstrząsnęła ta historia. Ona chyba opowiada o gwałcie dziewczynki i wydaje mi się, że w jakimś stopniu jest zainspirowana prawdziwymi wydarzeniami z życia samej autorki. Nie wiem na pewno, tak mi się kojarzy. Nostalgia Anioła, pamiętam, że w momencie, kiedy ją czytałam i kiedy oglądałam ten film, zrobiła na mnie piorunujące wrażenie, ale byłam wtedy bardzo młodą osobą. Nie wiem, jakby było teraz. Hrabia Monte Cristo Alexandre Dumas czytałam i jest to jedna z moich ulubionych książek wszechczasów, bardzo mi się podobało. W drodze nie czytałam, wiem, że jest też film, mam ten film na płycie DVD w domu, bo było tak, że chciałam raz sobie kupić książkę w drodze, zamówiłam to przez internet, ale byłam chyba młoda i nie ogarnęłam i zamiast książki przyszła do mnie płyta DVD, więc no nie obejrzałam tego filmu, bo chciałam najpierw przeczytać książkę, ale do tej pory nie udało mi się przeczytać. Juda Nieznany Thomasa Hardy'ego nie przeczytałam, ale planuję przeczytać. Dziennik Bridget Jones, na pewno czytałam ileś tam części, ale nie pamiętam ile. Bardzo lubię filmy i wydaje mi się, że filmy są chyba lepsze niż książka. Bardzo lubię filmy, ale te pierwsze dwa, trzeci mi się nie podobał.
Dzieci Północy nie czytałam, nic nie wiem na ten temat. Moby Dick nie czytałam, planuję przeczytać. Oliver Twist nie czytałam Dickensa, ale widziałam ekranizację filmową, bardzo mi się podobała, planuję przeczytać. Dracula nie czytałam, ale widziałam ekranizację filmową, która mi się nie za bardzo podobała, ale i tak planuję przeczytać. Tajemniczy Ogród to jest książka dla dzieci, nie tylko dla dzieci, bardzo mi się podobała, czytałam wielokrotnie, bardzo, bardzo Wam ją polecam. To jest ta sama autorka co Mała Księżniczka, mi się Tajemniczy Ogród podobał trochę bardziej. Zapiski z Małej Wyspy nie czytałam, nic nie wiem na ten temat. Ulysses, nie wiem, czy dobrze to przeczytałam, nie czytałam, nic nie wiem na ten temat. Mogłam się chyba trochę lepiej przygotować do tego filmu, jak tak teraz patrzę. Szklany klosz Sylwii Plath, wspaniała książka, jedna z najlepszych książek, które przeczytałam w życiu. Książka, która opowiada o chorobie. Teraz sobie uzmysłowiłam, że ja nie powiedziałam o tej książce w rankingu najlepszych książek roku 2021, a ją czytałam na początku roku 2021. Nie wiem, jak do tego doszło, ale jeżeli oglądacie mój kanał, to wiecie, że nagrałam o tej książce osobny odcinek. To jest wspaniała, rewelacyjna książka. Jedna z najlepszych, jakie przeczytałam w ciągu swojego życia. Książka, która opowiada o depresji. Bardzo, bardzo Wam ją polecam. Pokazuje chorobę w taki naturalny, realistyczny sposób. No i wstrząsająca pozycja, zwłaszcza jeżeli wiemy, że Sylwia Plath bardzo krótko po premierze tej książki popełniła samobójstwo. Jaskółki Amazonki nie czytałam, nie wiem nic na temat tej pozycji. Germinal Emila Zoli. To jest książka, którą bardzo chcę przeczytać. Wiem, że Emil Zola napisał też inne książki i na podstawie jednej z jego książek powstał chyba serial, który oglądałam namiętnie. Oczywiście teraz zapomniałam tytułu. Wszystko dla pań. O, bardzo mi się ten serial podobał i pamiętam, że szukałam tych książek, ale nie znalazłam ich w mojej bibliotece miejskiej i jeżeli będą oczywiście wydane, a może już są, to sobie je przeczytam. Targowisko Próżności nie czytałam, ale planuję. Opętanie nie czytałam, ale planuję. Opowieść wigilijna Dickensa czytałam wielokrotnie, bardzo mi się podobała, widziałam też liczne ekranizacje. Atlas Chmur, czytałam tę książkę, czytałam ją dawno temu i pamiętam, że podobała mi się, ale ona była taka ciężka, była dosyć skomplikowana. Widziałam też film, który bardzo mi się podobał, bardzo ciekawy pomysł w ogóle wyjściowy, więc bardzo Wam polecam, na pewno Atlas Chmury jeszcze kiedyś sobie odświeżę, ale mniej więcej pamiętam, o co tam chodziło w tej książce. Kolor purpury nie czytałam, ale planuję. Okruchy dnia nie czytałam, ale widziałam film z Anthonym Hopkinsem i bardzo mi się podobał, wspaniały film, więc na pewno sobie książkę też przeczytam. Pani Bovary czytałam, bardzo, bardzo mi się ta książka podobała. A Fine Balance nie czytałam, nie wiem, co to jest. Pajęczyna Charlotty czytałam w przeszłości, ale nie zrobiła na mnie większego wrażenia ta książka.
Pięć osób, które spotykamy w niebie. Nie czytałam, nic nie wiem na temat tej książki, ale przyznam szczerze, że tytuł nie brzmi dla mnie zachęcająco. Przygody Sherlocka Holmesa nie czytałam. Oczywiście widziałam liczne ekranizacje filmowe i serialowe Sherlocka Holmesa, ale na pewno sobie całość przygód Sherlocka Holmesa kiedyś przeczytam, ale nie wiem jeszcze kiedy. The Faraway Tree Collection, nie wiem, co to jest, nie czytałam i chyba nie planuję, skoro nie wiem, co to jest. Jądro ciemności, tak, czytałam, uwielbiam tę książkę i bardzo polecam Wam czytać tę książkę razem z seansem filmowym Czasu Apokalipsy. Czas Apokalipsy to jest jeden z moich ulubionych filmów wszechczasów, bardzo Wam go polecam. Mały Książę czytałam, nie zrobiła na mnie ogromnego wrażenia ta książka. Fabryka Os nie czytałam, Wodnikowe Wzgórze nie czytałam, Sprzysiężenie Głupców albo Sprzysiężenie Osłów nie czytałam, Miasteczko jak Alex Springs nie czytałam, dość dużo tych książek z drugiej połowy tej listy nie czytałam. Trzej Muszkieterowie nie czytałam, ale planuję przeczytać, mam te książki na półce. Hamlet Szekspira chyba czytałam, ale do końca nie wiem. Wiem, o czym jest Hamlet oczywiście. Charlie i Fabryka Czekolady nie czytałam, ale widziałam film i mi się bardzo podobał. Nędznicy Wiktora Hugo, nie wiem. To jest oczywiście klasyka literatury francuskiej. Tę książkę chcę poznać w tym roku. Mam ją w planach i bardzo się na to cieszę. Widziałam ekranizację filmową i bardzo mi się ta historia podobała. To tyle, jeżeli chodzi o tą listę. Dokonałam dynamicznych obliczeń i wyszło mi, że na ten moment przeczytałam 44 książki z tej listy. Ale nie brałam pod uwagę wszystkich książek, które przeczytałam, bo są tutaj takie książki, które czytałam w przeszłości i chcę sobie po prostu odświeżyć, więc traktuję je zasadniczo jako książki nieprzeczytane. Dajcie mi znać, ile Wy książek przeczytaliście z tej listy, czy będziecie też czytać książki z tej listy, czy planujecie. Ja na pewno planuję. Planuję też poznać te książki, których tutaj nie znam, dowiedzieć się więcej na ich temat. Bardzo ciekawa jest ta lista, czy jest dobra, nie wiem, nie jestem w ogóle znawcą literatury, więc nie mogę się wypowiedzieć. Na pewno są tutaj pozycje godne uwagi. Zastanawia mnie trochę, że nie ma tutaj Braci Karamazow Dostojewskiego. Wydawało mi się, że to jest taka bardzo ważna książka, ale jest Zbrodnia i kara. Dobrze, że jest Anna Karenina, dobrze, że jest Przeminęło z wiatrem, Władca Pierścieni i Duma i Uprzedzenie, z tego się naprawdę bardzo cieszę, bo to są wspaniałe książki. Aha, no i Szklany Klosz. To tyle, ja się z Wami żegnam. Dziękuję Wam za to, że obejrzeliście ten chyba przydługi odcinek. Cześć!